Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku Pulsar pogrywa na modach. Moja dżunglowa przygoda. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się modem Soul Shard, ale na początku zmodyfikujemy nasz system energetyczny w Industrial Crafcie. Zdjąłem te wszystkie 5 paneli, które mieliśmy. Zdemontowałem również nasze generatory i zrobiłem dodatkowy jeszcze jeden generator i zrobiłem jeszcze dodatkowe 3 panele w sumie. Razem nam da to 8 paneli i zrobimy sobie coś takiego, co się nazywa Low Voltage Solar Array. Czyli z tych 8 zrobiliśmy sobie coś takiego i to sobie zamontujemy naszym MFE. Jak będzie nam nasz stać, to dołożymy jeszcze parę takich lub zwiększymy i zrobimy coś bardziej kosztownego. Tutaj się okazało, że nie potrzeba tego MV Transformer, tylko można od razu MFE podpiąć do LV Transformer. Tylko pamiętajcie, że MFE musi być kropką do dołu i łączyć się z trzema odprowadzeniami. Mamy tu covery, więc przykryjemy to zaraz. O, wszystko gra. Podepniemy sobie to tutaj z shiftem i kładziemy. Jak widzimy, nasz system zaczął zbierać jak szalony. Jeśli znowu uzbieramy 8 paneli słonecznych, to po prostu dopniemy z tej strony i tak dalej, aż będziemy mieli 5 takich. Z 8 Low Voltage Solar Array można zbudować coś takiego. Medium Voltage Solar Array. I wtedy MV Transformer już mamy zrobiony, także to by było z górki. I jako ostatnie stadium High Voltage Solar Array, który się buduje z Medium Voltage 8 i HV Transformer. To już jest duży koszt. Myślę, że może jak będziemy Pogramy jeszcze trochę, to nas na takie coś będzie stać, chociaż ciężko w to uwierzyć. Ale jak widzimy, nasz systemik już pracuje, naskrobał tam 300 tysięcy ponad, a 600 ma maksa. Także może warto by było trochę mu tej energii go pozbawić. Czym się zajmiemy dzisiaj? Modem Soul Shard, więc na początek musimy zrobić coś takiego jak Forge, pamiętam, Soul Forge. Soul Forge robimy z obsydianu, z Clearstone'u i z Corrupted Essence. Corrupted Essence robimy z vile dust połączony z Glowstone Dustem. Vile dust robimy przepalając w normalnym piecu, obojętnie jakim, Soul Sanda. Byłem w Netherze i nakopałem tego Soul Sanda, także mamy go i możemy go sobie przepalić. Rozgrzałem już nasz piecyk troszeczkę, więc włożymy sobie i zaczniemy go przepalać. Jak widzimy, mamy już. I zrobimy sobie coś jeszcze dzisiaj, takiego jak Vile Sword, czyli mieczyk właśnie z tego moda. Zenchantujemy go na 30 poziom, bo mamy już 33, więc będziemy mogli to zrobić. Robi się go z Corrupted Ingot, a Corrupted Ingot robi się z Corrupted Fragment. A to się robi przepalając w Soul Forge, w tym piecyku, jakby nazwijmy go Iron Ingot przy pomocy Corrupted Essence. Więc stworzymy sobie więcej tych Corrupted Essence, żeby nam starczyło. Co jeszcze trzeba robić? W tym właśnie, znaczy nie trzeba robić, ale co będziemy robić z tym modem? Zrobimy sobie Soul Shardy, czyli coś takiego, Soul Crystal, Soul Shard. Soul Crystal, co to jest? Nie można tego ten. Soul Shard. Przepalimy sobie w tym Soul Forge przy pomocy 8 Corrupted Essence jednego diamenta, czy jeden diament. Przepala się to coś koło, czy tworzy się coś koło 11 minut, więc trochę to trwa i otrzymamy 3 sztuki Soul Shard. I co z tym można robić? Co z tym można robić, to będziemy wiedzieć, Jak skończymy, ale w teorii można łapać w tych soul shardach jakby energię z zabitych mobów i ustosunkować je właśnie na dany jakby rodzaj mobów. Czyli jak zabijemy zombiaka, to ten soul shard będzie ustawiony na właśnie zombiaki. I tutaj widzimy tier, taki jest napis, tier. Mogą być parę rodzajów. Tier 1 po zabiciu 64 mobów, tier 2 po zabiciu 128, tier 3 256, tier 4 512 i tier 5 1024, czyli duża, duża ilość zabitych mobów. Jak możemy zwiększyć efektywność zdobywania tych jak gdyby punkcików małych? Właśnie enchantując nasz Vile Sword z tego moda w naszym Enchanted Table możemy otrzymać specjalny rodzaj enchantu, który tylko ten miecz może uzyskać, który będzie nam zwiększał ilość tych punkcików za zabicie moba. Normalnie przy zabiciu moba dostaniemy 1, przy zabiciu tym mieczem możemy, z tym enchantem możemy dostać nawet 4 za zabicie jednego. Dlatego to będziemy chcieli zrobić, więc stwórzmy sobie nasz Corrupted Essence. Musimy tylko znaleźć glowstone'a. Glowstone, glowstone, glowstone. Mamy na pewno glowstone'a tutaj. Czyli weźmy sobie jeden stack. Jest on w tym plecaczku. Na 100%. Czyli mamy już coś takiego. Potrzebujemy teraz przepalonego kobla. 3 sztuki. Wrzućmy od razu. I potrzebujemy obsydian. Obsydian mamy też gdzieś chyba schowany.
Weźmy sobie 5 sztuk tego obsydianu. <clears throat> Czyli robimy to w ten sposób jak na recepturce, w środku 1 i zamykamy to tak. I otrzymujemy Soul Forge. Proszę bardzo. Więc postawimy go sobie może tutaj. Nie wziąłem naszych Corrupted Essence. Weźmy sobie zaraz wszystkie. I musimy przepalić 6 sztabek. Z tego, co mnie pamięć nie myli. I zrobimy sobie ten mieczyk i od razu go zenchantujemy. Mamy 3, potrzebujemy 9 na jedną sztabkę. Corrupted Ingot. Także chwilę to potrwa. I będziemy działać. Już jedną sztabencję możemy zrobić. Zbliża się noc, więc się zdrzemnijmy. Ok. Teraz robimy recepturkę jak na zwykły miecz i mamy Vile Sword, czyli mieczyk, który chcieliśmy osiągnąć. Teraz weźmy sobie już jeden diamencik i zacznijmy go przepalać, bo to naprawdę chwilę potrwa. Potrzebujemy 8, niech tutaj będzie więcej. A my grzejemy do naszego pokoju. No i liczymy na to, że trafimy dobry enchant. No i bardzo dobrze. Soul Stealer na czwórce i Disjunction czwórka. Nie wiem, co to znaczy Disjunction.
4, ale Soul Stealer, o to właśnie nam chodziło, żeby ten miecz tak zenchantować. I to będzie właśnie dobre. Co jeszcze możemy z tymi Soul Shardami robić? Z tego, co wyczytałem, możemy znaleźć normalny spawner. Właśnie, bo wam nie powiedziałem, że te Thiery służy do tworzenia spawnerów. Jest jeszcze coś takiego jak cage, który się robi z iron barów, czyli z tych soul cage. Robi się normalnie iron bars i tu zostawia się wolne miejsce i tworzy się takie soul cage. I właśnie poprzez stworzenie takiego soul cage w środku możemy nasz soul shard z tier 1 na przykład, z tier 2, z tier 3, z tier 4, z tier 5 umieścić i stworzyć po prostu sobie spawner. Czym różnią się właśnie te tiery? O co tutaj chodzi? Im bardziej jest wyższa liczba tych tiery, czyli tiery na piątym poziomie, będzie powodował, że te moby będą nam się spawnić częściej niż w przypadku tiery na przykład numer 1. Będziemy mogli oczywiście też sygnałem redstone wyłączać ten spawner, co jest bardzo dobrą sprawą, że na przykład będziemy mogli sobie zrobić taki mob grinder, który na przykład będzie uruchamiał nasz spawner, jeśli będziemy w okolicy bądź nie. I będziemy mogli na wysokości go postawić i sobie jakąś wajchą go uruchamiać, żeby te moby mogły spadać, a my byśmy brali sobie z nich expa czy drop. O to tutaj chodzi. Tu się nam, widzimy, przepala. Także ja tutaj zrobię chwilę pauzy i wrócimy, jak to się skończy już przepalać. Także tymczasem. Okej, już prawie się kończy. I jak widzimy, zdążyliśmy w porę nagrywać. Więc czekamy, aż nasz diamencik się dopali.
No i jak mówiłem, możemy znaleźć spawner potworków z normalnego Minecrafta i kliknąć na nim prawym klawiszem myszy, trzymając tego Soul Sharda. Wtedy według teorii zostanie to zapisane, czyli zostaną skradzione te dusze jakby z tego spawnera. Ja mam zapisany jeden taki spawner pająków, dlatego wybierzemy się tam za momencik. Zrobię chwilę przerwy, dojdę do tego spawnera i zobaczymy, jak to jest w praktyce. Później przetestujemy nasz mieczyk na jakiś może szkieletach i zombiakach, bo myślę, że takie spawnery będziemy chcieli sobie zrobić, czy takie, jakby to powiedzieć, mob grindery z tymi mobami. Dlatego tymczasem ja się zdrzemnę i widzimy się przy spawnerze pająków. Jak widzimy, spawner pająków mamy już przed sobą, więc zobaczmy, jak to jest w praktyce, gdy klikniemy prawym klawiszem na tym spawnerze. Coś się zaznaczyło? Nie. No, próbujemy klikać i nic to nie daje.
Może musimy właśnie najpierw zabić takiego pająka i później... Chyba tak jest. Więc weźmy sobie... Więc mamy już jakby określony i mamy od razu 5 kili na pająkach. Także zróbmy sobie tak, że teraz spróbujmy kliknąć na tym. Widzimy jakby, że tak właśnie się stało, że jakby skradliśmy, jakby to powiedzieć, zniszczyliśmy właśnie tym Soul Shardem ten spawner i dostaliśmy ekstra 200 killów, czy killi. I mamy od razu tier 2, czyli super sprawa. No, tak jak podejrzewałem, że musimy najpierw jakby określić, na co ten Soul Shard ma być nastawiony, czyli nastawiliśmy go na pająki i zniszczyliśmy ten spawner i dostaliśmy plus 200 punktów za zabijanie. Dlatego myślę, że to jest bardzo fajny sposób na to, żeby stworzyć swój własny spawner bardzo szybko. No nic. Widzimy się w domu. Także tymczasem. Ok, witam po przerwie. Zrobiłem sobie dodatkowe 3 soul shardy, bo zauważyłem, że zaatakując Angry Zombie, nasz Soul Shard się właśnie na niego nastawił. Także myślę, że możliwe, że jak znajdziemy spawner zwykłych zombiaków, to nie będziemy mogli go rozwalić tym właśnie Soul Shardem. Dodatkowo zapamiętałem sobie jeszcze jedną miejscówkę, gdzie jest dungeon z Thaumcraft 3. Tam będą spawnery i będziemy mogli je rozwalić i napełnić nasze soul shardy ich energią. Dlatego lecimy i do zobaczenia na miejscu. Ok, witam po przerwie. Przed nami jest właśnie zaznaczony dungeon i wchodzimy do środka, żeby zobaczyć, co tam jest grane w środku.
Już widzimy zombiaki. Dlatego może być ciekawie. Rozświetlimy sobie zaraz całą sytuację. Także jedziemy. Ustawimy sobie tutaj jeszcze jednego Soul Sharda. Oj, coś nas bije. Au, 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 au. Dobrze. Jest tam jeszcze szkielet, także rozświetlamy.
Nie zbiłeś go!
Musimy sobie trochę tutaj rozświetlić sytuację, robiąc coś takiego. Robi się tutaj nieciekawie, bo snajper do nas ładuje jak do... A ich z ich dwóch. Rozświetlimy trochę całą sytuację. I lecimy na dół.
Szkielet cię atakuje.
Jest ich paru tych szkieletów, dlatego... Tutaj są już te spawnery, dlatego... Ojeju, ale was się narodziło. Chyba musimy użyć nasz miecz zagłady. Ten z jakiejś zbroi. A tam są te spawnery. Musimy zobaczyć, co to jest za spawner. Szkieleton, czyli tego. Mamy już zrobione. I to jest chyba spawner. Musimy zobaczyć, czy to jest spawner Angry Zombie. Czy damy radę tym spawnerem? Nie damy rady, więc musimy tym zatankować nasz... No i dobrze, wychodzi na to, że rozwaliliśmy te Na dole są jakieś skrzyneczki. A, tutaj jest szkielet. Więc ładujemy go i mamy sprawę załatwioną. Teraz zobaczymy, co jest w skrzyneczkach. Nawet jeden diament, więc bardzo fajnie. Nasz mieczyk sobie wyłączymy, żeby nie marnował energii. Tutaj jest złoto. Jeszcze więcej złota, żelazo, więc bardzo fajnie. Wydaje mi się, że dungeon został zdobyty i opłacało się tutaj wejść. Zobaczmy na sytuację na naszych soul shardach.
Tutaj.
Zobaczmy na sytuację na naszych soul shardach. Mamy tutaj już zatankowany nasz soul shard z zombie. Z Angry Zombie nie mamy. I skeleton i spider. Jest to już bardzo fajna sprawa. Musimy tutaj rozświetlić, żeby nasze potwory nam się tutaj nie spałniły i do zobaczenia w domu. Ok, jesteśmy już w domu i to by było wszystko w tym odcinku. Następny odcinek postaramy nagrać się w opuszczonej kopalni. Będzie to odcinek specjalny ze specjalnymi gośćmi. Także na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pulsar pogrywa. Pa, pa!